Zanim się z wami przywitam, może przyciszmy trochę tę grę. Mam nadzieję, teraz będzie ok. Nie ma polskiego? Ok. Witam was w pierwszej grze, którą jest Titan Soul. Pobrana jakaś gra po prostu z internetu. Znaczy z Jezu, z internetu, ze Steam, sklepu Steam darmowa była kiedyś. Miałem ją kiedyś już nagrywać, ale nie chciało mi się na razie, nie miałem czasu. Stwierdziłem teraz tak. Mam trzy gry do nagrania, w sumie cztery. Tego trzy są tak jakby na odcinek, jedna jest na live. Live odbywają się na Twitchu, oczywiście. W soboty się odbywają, chociaż w tą sobotę co będzie. Nie, w tą będzie jeszcze live, ale w następnym już nie będzie, bo dokładnie od 20 chyba tak, od 20 do 10 mnie nie ma po prostu i odcinki się nie będą pojawiać. Więc to bez... A i trzy gry możecie napisać sobie w komentarzu. Są trzy gry, możecie zgadywać jakie to są gry mogą być. To są podpowiedź tak. To jest pierwsza gra, jeszcze zostały dwie gry plus jedna na live'a. Jedna na live'a to jest taka multiplayer. To jest multiplayer zdecydowanie. To nie ma jednoosobowego trybu. Gra horrorowa. Dwie pozostałe gry na odcinki, stare gry. Jedna, tak podobno Minecraft to pikselowa. Może zgadniecie na pewno. I jeszcze jedna gra, też stara gra. Jak to powiedzieć? Rare. Może byście zgadali. To strzały. Daj mi strzałę. Dobra, gramy dalej. Idziemy. Oko jakieś tu jest. A do strzały możemy przyzywać do siebie. Mamy jedną strzałę tylko? Dobrze ci, kij ci w oko. Dalej, to jest tak głośno? Pod kontrolerem powinniśmy grać, ale nie mam kontrolera. Nie chcę się, znaczy mam kontrolera, ale...
Dobrze. Otwieraj się, idziemy dalej, co będziemy? Ja nie wiem, o czym jest dokładnie, jest Titan czy coś, czyli będzie jakiś checkpoint pewnie. Będziemy jakimiś potworami walczyć, łuczniczkiem. No chodźmy tu najpierw, zobaczymy, co tu jest. Co to? O lol, czy jak zginiemy, to nie... No okej, czy nie możemy zginąć? To jest niby łatwy boss. Pierwszy boss nasz. No serio, minęło go to? No dla mnie nie możemy się ruszać wolno, możemy się ruszać tylko. Dobra. Szybciutko będziemy tam. Bo zapomniałem, że mam X-a. I możemy X-em tego na boki moglibyśmy unikać tego.
'Cause I don't wanna walk away.
When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you?
Jest! Zrobiliśmy to. Wow. Co to jest? Nie, to Pikachu! Ewolucja w Raichu! O nie! Coś ty ewoluował. Coś ty włosy zmienił. Mogę wiedzieć, co nam to dało? Moje statystyki zobaczyć nasze? Dobra, idziemy szachownicę pokonać. Powiedz, czy pokonaliśmy szlam. Powiedz, czy pokonaliśmy... Powiedz, czy pokonaliśmy szlam. Tak, bo się świeci. Dwa strzały? Myślałem, że będzie ciężej. Serio? To było tak łatwe? No chyba, że busa zwiększyłem tak, bo tamto mu trochę z busa. Znaczy, pierwsze co robisz, co po wychodzeniu z lochu walisz głową. A ze schodów możesz, ale po schodów nie możesz. Logika to jest dobre przynajmniej. Kurwa, po jakim skosie to się rusza.
Musimy to strzelić, zobacz, musimy to szybciej strzelać. Widzimy się, jak będzie ostatnia misja z tego, bo był odcinek nie był długi. Chociaż tak ma 15 minut nagrania, plus skracanie z tamtego trochę. No ja się bawię za bardzo strzałą. Muszę te strzały zostawić. Może jakieś umiejętności im dodacie potem, a nie same strzelanie z łuku. Może trochę więcej strzał przykładowo.
A few moments later.
Zrobiliśmy to. Tak cicho siedziałem, ale no, wybaczcie, no po prostu. Skupienie to jest tragiczne tutaj. I flash. Mleko.
Co to się stanęło?
Brawo. Czekaj, zaklaszczę. Jak nie było słychać, to po prostu montaż tego się No i to słabe. Jak go mamy pokonać? I teraz jak on, powinniśmy jak on, nie mamy... No, według mnie to bym uniknął. To jest jakby wyklikanie w idealnym momencie. Nie wiem, czy ta gra mi się przejmie, bo to jest tragiczne, mnie wkurza już. Dwie pozostałe gry, których mówiłem na początku, może będą lepsze. Nigdy nie grałem, a tak, jedną grę bardzo chciałem mieć, jak byłem młodszy, kiedy ona wyszła. Kombinowałem już. Myślałem, że się zmieni teraz ręka. Dobra, widzimy się tak w poprzednich częściach. Jak mi się uda. A kiedy mi się uda? Nie wiem.
All alone in the dark, dark, dark. I can't let you go.
I can't let you go. All alone in the dark, dark, dark. I can't let you go. Baby, I won't let you go now. It can be deceiving. I gotta know.
Już to może by doleciało. Łatwo. Zrobiliśmy to. Uhu. We are ready. Now. Bitch. Dawaj dusze swoje, które zabiłeś. Moje dusze wracają do mnie. Oświecenie następuje. Zesłanie Ducha Świętego. Za bardzo religijny kontekst teraz szedł. Kościół, który ma jakieś wzloty i upadki. Chodźmy bardziej tą nową drogą. Ta to jest taka małpę. Pokonaliśmy jakiegoś małpę. Zobaczymy, co jest dalej. Co to? Bum. Uuu. Wielkie schody? Nie chcę mi się tam iść na razie. A, to jest to samo, wszędzie jest to samo droga. Czyli tutaj prowadził po prostu. Wejdźmy zobaczyć, co tam jest. I tu będzie pewien koniec. Dobra, koniec gry, przeszedłeś grę. Nie no, żartuję, to nie jest koniec gry. Co tu jest? Ciekawego coś? A, ja już mówię z góry wam, że jak ktoś dotrwał, że tymi grami to na pewno nie jest tego portal. Żadna część. Może nagram portala. Zobaczymy. Ale tu musiałbym go kupić. Uuu. Ale nie podejrzany w to. Ale na tym, co mi tam. Winda jeszcze co? Wow, rozbłysk. Jasne światło. Co tu jest? Poznamy nowe techniki. Tu, siu, tu, tu. Poziomy są. Poziomy musimy przejść. Tu pewnie gdzieś są do przejścia poziomy. Tu coś jest? Nie. Nicht. Fajnie, nie? Chodź, sało. To jest taki mój Azor. Albo ona się to jest taka strzałka jak na gwicach. Nagle leci nagle.
Las. Prawo czy lewo? Która ściółka? Chodźmy w lewo, chociaż w prawo powinniśmy iść. Idziemy do przodu na razie, zobaczymy, co jest z przodu. A, to jest to samo wszędzie. Zagajniki, nie zagajniki. Dobrze, stoczyłeś się. Co tu jest ciekawego? Pozwiedzajmy może. Ciu, ciu, turlamy się, ciu. A, daleko musimy iść. Jezus, jak daleko my idziemy. No krótszy, mógł wymyślić krótszej drogi. Chodź, Azor. Grób. Punkt. Czyli coś tu będzie. Jest jakieś zejście, ale wiecie co? To w kolejnym odcinku może, jak się przyjmie ten odcinek, piszcie w komentarzach. Zgadujcie, jakie to są gry oczywiście. Możecie zgadywać, jakie gry nagram. Są dwie jeszcze do nagrania. Który pojawi się, jeden z nich pojawi się w sobotę może by się pojawił, jak, no wątpię, bardziej live będzie, który możecie wbić. Jest na Twitchu, link w opisie oczywiście, link zawsze wrzucam film. Film jest zawsze wrzucany, kiedy live'y się odbywają. Więc co, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Napiszcie w komentarzach, czy wam się spodobało. Zostawcie subskrypcję i cześć.